Cześć. Właśnie dzisiaj jest ten taki pierwszy oficjalny dzień u siebie w gabinecie. Jak jest w środku już widzieliście i dziękuję Wam za Wasze komplementy, że wnętrze jest przytulne i takie zachęcające do otworzenia się. Z taką właśnie intencją to robiłam, żeby tutaj każdemu było przede wszystkim bezpiecznie, żeby znalazł takie swoje komfortowe miejsce, żeby móc porozmawiać o wszystkim. I w pierwszym takim nagraniu chciałam Wam powiedzieć, czym przede wszystkim będę się tutaj zajmować, więc wytłumaczę Wam, co mam napisane na wizytówce, bo nie dla każdego to jest oczywiste. To jest absolutnie normalne. Skąd się nazwa wzięła Rubikon? Na pewno słyszeliście już to powiedzenie, przekroczyliśmy Rubikon. I właśnie to jest taki moment, takie piękne zdanie, które mówi o tym, że kiedy przekroczy się pewien punkt w życiu, to już nie ma powrotu. Już nic nie jest nigdy takie same, już widzi się więcej, wie się więcej, chce się kopać głębiej, żeby czegoś się dowiedzieć. I w pewnym momencie w życiu ja przekroczyłam ten swój Rubikon i stąd właśnie wziął się ten gabinet. I wierzę w to i widzę, że tak się dzieje, że coraz więcej osób dochodzi właśnie do tego swojego Rubikonu i jedni odważnie, drudzy ze strachem w sercu, który jest absolutnie normalny. Po prostu biorą byka za rogi i przekraczają tą rzekę. Także jest to miejsce, gdzie będziemy po prostu szukać siebie i przekraczać swoje wszelkie strachy i robić to nie z siłą i nie z agresją, ale z taką akceptacją siebie. Także nazwa już jest wyjaśniona. Ustawienia systemowe i rodowe. Chodzi mi tutaj o ustawienia Hellingera, czyli są to ustawienia, są to prace na naszej rodzinie, na naszym rodzie. Bardzo często jest tak, u mnie to się bardzo sprawdziło, jest to pierwsza taka może niekonwencjonalna metoda leczenia, ustawienia, która przyniosła niesamowite rezultaty. Trzeba było po prostu pokopać w rodzie, pokopać w rodzinie. I niektóre rzeczy się pojawiały, niektóre rzeczy miały ogromny wpływ na moje zdrowie, na chorobę, która jest autoimmunologiczna, bo choruję na endometriozę i dzięki temu spokojnie można było spacyfikować tą chorobę. Spacyfikować to, zobaczyć skąd ona, dotrzeć do jej źródła, może tak. Także na czym polegają takie ustawienia? Polega to po prostu na dokończeniu relacji, na dokończeniu niektórych sytuacji, które się będą pojawiać. To jest, jak wygląda spotkanie, zależy indywidualnie od każdej osoby, no ale generalnie jest to bardzo, bardzo skuteczna terapia i serdecznie ją polecam, jest naprawdę wspaniała.
Po angielsku jest takie słowo groundbreaking, czyli że po prostu jest taka, że wstrząsa ziemią. To i w 100% się z tym zgadzam. Zresztą nie stosowałabym tego, gdybym nie uznała, że jest to tego warte. Później co mamy dalej? Praca z podświadomością i usuwanie blokad. To jest praktycznie, można to zawrzeć w jednym, bo wszystkie blokady mamy właśnie w podświadomości. Często nawet nie jesteśmy świadomi tego, że je mamy. Czyli na przykład jakieś wydarzenie z dzieciństwa zadecydowało o tym, że będziemy się bali na przykład psów i nie jesteśmy świadomi tego, że takie wydarzenie kiedyś miało miejsce, a wchodząc w taki bardzo głęboki relaks, jesteśmy w stanie wydobyć sytuację, która spowodowała u nas tą strach, czyli jesteśmy w stanie zobaczyć blokadę i spokojnie ją wtedy przepracować. To też daje niesamowite efekty. Bardzo, bardzo lubię tą pracę, bardzo lubię kopać w tej podświadomości, bo fantastyczne rzeczy się pokazują. Uzdrawianie relacji. Tak, no to każdy wie, jak to jest, czy relacje małżeńskie, czy relacje z dziećmi, czy relacje w rodzinie, z naszymi mamami, z naszymi ojcami. Najczęściej z mamami, bo psychologowie mają taki żart, że matka zawsze będzie winna i faktycznie jest w tym dużo prawdy, że te relacje z mamami bardzo dużo definiują w naszym życiu. Co mamy? Praca z emocjami i traumami. To jest trochę właśnie podchodzi pod tą podświadomość, czyli jeżeli nie możemy poradzić sobie z jakimiś emocjami, albo występują one w momencie, kiedy się ich nie spodziewamy, w momencie, kiedy na sytuację powinniśmy zareagować dużo spokojniej, a na przykład zupełnie nas ponosi albo smutek, albo strach, albo agresja, złość, warto wtedy poszukać, pokopać, zobaczyć, co to jest. Rozwiązywanie problemów. Rozwiążemy problemy i odnajdywanie własnej drogi. Czasem jest tak, że po prostu jesteś w takim miejscu w życiu, że nie wiesz, co masz zrobić. Że czujesz się jakby stać po kolana w błocie, po pas w błocie albo i po szyję. I każdy ruch jest jakby niemożliwy, jest ciężki, jest przerażający. To jest taka sytuacja, jak gdyby nigdy to się miało nie skończyć, jak gdyby nie było żadnego wyjścia. To jest właśnie moment, żeby przyjść, o tym porozmawiać i spróbować dojść do tego, co to powoduje. A oprócz tego zajmuję się jeszcze regresją hipnotyczną, czyli powrotem do poprzednich wcieleń, ale jest to tylko w wypadkach, kiedy uznamy, że to jest uzasadnione, kiedy jest to ważne, bo z czystej ciekawości nie warto tego robić i na pewno nie chciałabym czegoś takiego robić, bo z jakiegoś powodu tych rzeczy nie pamiętamy i to jest dokładnie tak, jak powinno być. No i co? No i tyle. Piękne hasło tutaj przyświeca: w drodze do wnętrza. Każdy może to zrozumieć tak, jak uważa. Także jeżeli macie ochotę, czujecie się na siłach, bo to wymaga też siły i odwagi, żeby stanąć do tych wszystkich problemów, które są i żeby mieć odwagę pokopać w tym. Także zapraszam Was serdecznie. Jest pomieszczonko, jestem ja, służę Wam pomocą. Do zobaczenia.